Publiczność, która tutaj przychodzi na te imprezy, tworzy pewną społeczność. To, to jest publiczność otwarta, publiczność, która się interesuje muzyką, która interesuje się także pewnymi ideami społecznymi. To jest bardzo ważne, że razem zawsze z takimi artystami jak, jak, jak Big Cyc, jak wszystkie te zespoły, które grają dzisiaj na domówce, także są na przykład z nami różni działacze społeczni, różni także ci, którzy uczą młodzież, przekazują pewną na przykład wiedzę medyczną, jak udzielać pierwszej pomocy w wypadku jakiegoś zdarzenia losowego typu wypadek samochodowy i tak dalej, i tak dalej. Zawsze tutaj jest coś więcej niż tylko sama muzyka. To jest właśnie, to jest, bo to, to nie jest jeden z kolejnych festiwali, które są, festiwali jest dużo w Polsce, tak? A ten jest wyjątkowy i jest wyjątkowy właśnie poprzez tą atmosferę, która się tworzy i poprzez to, że, że to nie jest tylko taka publiczność, która sobie przyjechała, bo lubi ten zespół, albo ten zespół, albo zna ten przebój i chce przy tym przeboju szczególnie sobie poklaskać i pomachać rączkami. Nie, to jest pewna społeczność, a społeczność to jest coś więcej niż, to jest tam przynajmniej piętro więcej niż taka publiczność, która kupuje bilety i idzie na pośpiewać sobie refreny znanych przebojów.